Cześć, witajcie na naszym nowym kanale, a jego pierwszy odcinek będzie poświęcony naszemu świeżemu nabytkowi, czyli Nissan Skyline.
Dobrze, że są opony, to jest co pokazać.
No i teraz pewnie wielu z Was zastanawia się, dlaczego Nissan Skyline i to jeszcze model R33. Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, po prostu był tani.
Kurwa.
A teraz tak całkiem serio. Poważnie, kwota, którą za niego zapłaciliśmy, była bardzo okazyjna, nie powiedzieć okazjonalna, dlatego że takie samochody w Niemczech lub poza granicami naszego pięknego państwa kosztują rzędu 120-130 tysięcy złotych.
2,5?
Nie, tyle to nie, Paweł, co ty?
Natomiast ten samochód kupiliśmy za niecałe 70 tysięcy.
Ile?
Nie jest to jakaś tajemnica, dlatego że ogłoszenie wisiało na aukcji. Myślę, że większość z Was już ten samochód widziała. Mateusz, czyli poprzedni właściciel, jeździł tym samochodem na zloty. Był m.in. na Japfeście, na kilku edycjach. Z tego co wiem, posiadał ten samochód 2 lata. Auto oryginalnie było czarne. Zostało troszkę przerobione, jak widzicie. Także zostało przemalowane na żółty. Nie jest to typowo żółty lakier. Zaraz Wam pokażę, akurat fajnie tutaj słońce zaświeciło. Dlatego, że jest to taka ciemna żółć z bezbarwnym, barwionym lakierem w kolorze fioletu. I w pełnym słońcu, może będzie to widać teraz na nagraniu, widać takie fioletowe przebłyski. O, mniej więcej tutaj właśnie widzimy, jak ten lakier tak troszkę opalizuje w tym miejscu.
Hey Barbie.
Czy jest to fajne? I tak i nie, dlatego że mi się to szczególnie do końca nie podoba. Wolałbym auto w jednym kolorze, dlatego że nie jestem zwolennikiem lakierów typu kameleon i opalizujących. Ten fioletowy do tego żółtego tak według mnie nie do końca pasuje. Wygląda to na pewno fajnie, fajnie się to świeci, jest bling bling, aczkolwiek nie jest to mój do końca docelowy styl.
Także tak jak wspomniałem, ogólnie nie myślałem kupować takiego samochodu. W zasadzie to w ogóle nie planowałem kupować żadnego. Chodzi mi co prawda kilka modeli po głowie, ale na pewno nie był to R33. No ale tak jak mówię, ta cena mnie troszkę skusiła, dlatego że była bardzo dobra. Stwierdziłem z samego rana, że skontaktuję się z Mateuszem, czyli z byłym właścicielem tego Nissana. Pojedziemy go obejrzeć. Zadzwoniłem, zapytałem się co i jak, co jest do zrobienia, jak to auto w ogóle wygląda, jak się prowadzi, co tam jest w środku zrobione, co jest dołożone, czego brakuje. Mati bardzo fajnie mi rzetelnie wszystko powiedział o samochodzie, no i stwierdziłem, że może warto byłoby się po niego wybrać i obejrzeć. No i spakowaliśmy manatki, wziąłem ze sobą swoich dwóch mechaników. Wieczorkiem podjechaliśmy pod Poznań, bo dokładnie autko było do obejrzenia we Wrześni. No i co? Zostałem przewieziony, obejrzeliśmy auto, zobaczyliśmy, co jeszcze trzeba w tym samochodzie zrobić. Oczywiście jak zawsze kosztorys wstępny prawdopodobnie przerośnie kosztorys finalny, ale docelowo się na niego zdecydowałem.
Fundusz balangowy.
No i teraz kolejne pytanie, dlaczego akurat R3, skoro mógłbym teoretycznie kupić R32 lub R34? Głównie dlatego, że tych R33 jest stosunkowo mało na naszej polskiej scenie. Jest to fajne auto, ma taką swoją, uważam, dosyć fajną, nieskazitelną bryłę. Przez wielu nazwanych jest pontonem. Pozdrawiam Marko i Łukasza z JNR. <laughs> Tak, tak. No ma może taką troszkę bryłę a la pontonu, aczkolwiek uważam, że fajnie zrobione, wystęsione R3 naprawdę może przykuwać uwagę. Więc sądzę, że coś z tym autem na pewno zrobimy. Jest już generalnie masa pomysłów. Nie ma docelowego jeszcze planu działania. Trzeba to auto na pewno na początku, jak ja to mówię, odchamić, czyli pozbyć się wszystkich bolączek, tak aby samochód mógł się bezawaryjnie poruszać po drodze. No tak, no to nie będzie auto, które będzie jeździć na lawecie, nie będzie to projekt pomnik, jak to mówią. Ja tym samochodem będę chciał jeździć, będę chciał czerpać z tego fun, a uwierzcie mi, fun naprawdę jest z tego samochodu wielki. Z racji tego, co siedzi pod maską, a mamy tutaj RB25DET, czyli auto jest generalnie po swapie, bo seryjnie z tego co wiem siedziało tutaj 2 litry. Zaraz Wam podniosę maskę. Przy okazji sobie zerkniemy w środek. Od razu powiem, że samochodu jeszcze zbytnio nie ruszaliśmy, tylko że tylko raz poszedł na podnośnik, żeby zerknąć, co tam jest do zrobienia od spodu. Mamy tutaj środek.
No tak, widzicie kierownicę sportową. Dosyć mała, fajnie się trzyma w dłoni, jest w całkiem niezłym stanie. Klakson tylko do wymiany. Nie ma deski rozdzielczej, w zasadzie nie ma konsoli deski rozdzielczej, dlatego że znajduje się ona właśnie z tyłu tutaj i jest w kolorze, bym powiedział, takim mocno purpurowym.
Closer I am to find. Closer I am to find.
Zdjęliśmy dlatego, że będziemy ją na pewno przemalowywać. Będziemy się pozbywać tego fioletowo-różowego koloru w tym samochodzie. Także część deski jest już zdjęta. Jak widzicie tutaj taką długą wajchę, tak, zgadza się, tu jest quick shifter zamontowany, który już został poddany przeróbce, dlatego że auto bardzo ciężko wbijało biegi. Trzeba było przerobić całkowicie shifter. Okazało się, że shifter jest dedykowany do skrzyni pięciobiegowych, tu natomiast mamy skrzynię sześciobiegową z BMW. Zgadza się, czyli mamy tutaj dosyć krótką skrzynię z BM-ki, 3-litrowego diesla, z shifterem, z bodajże, z tego co pamiętam, przekładką do silnika PMC. Także auto bardzo mocno zbijało biegi, musiało długo się nagrzewać, żeby w ogóle wrzucić jedynkę albo wsteczny. Teraz już nie ma takiego problemu. Więc tak jak mówię, będziemy eliminować te wszystkie bolączki. Na pewno no, brakuje radia. Jest nawiew, który jest sprawny, więc bardzo fajnie. Klimatyzacji a oczywiście nie ma.
No tej klimy, no brak klimy, robi się ciepło, to tak powiem ci, że sprzedać taki samochód. Zawsze się w zimę kupuje albo na jesieni takie auto, a teraz to...
Na tą chwilę prędkościomierz jeszcze nie chodzi, jest zainstalowany taki ala GPS-owy z AliExpress, ale tego też się będziemy na pewno pozbywać, więc będziemy chcieli to jak najbardziej ogarnąć. Zegary mamy tutaj z wersji turbo. To też nie jest jeszcze podłączone. Obrotomierz oczywiście chodzi, ciśnieniomierz oleju, wskazówka paliwa oraz temperatura, wszystko jest ok. Więc jak najbardziej wszystko w porządku, gra i tańczy. Mamy fotele kubełkowe, które po pierwsze nie są za wygodne, są to fotele Jamex, sztywne, jedynie co mamy regulację oparcia. No na pewno są do wymiany, tak jak widzicie, są już bardzo mocno wyeksploatowane, więc będziemy się ich pozbywać. Docelowo na pewno wejdą tutaj kubełki, w pełni regulowane przód, tył oraz oparcie, dlatego żeby można było sobie ten fotel fajnie ustawić. Ja bardzo lubię blisko jeździć, z racji tego, że kiedyś troszkę się tam na torze jeździło i tak się po prostu nauczyłem. Więc na pewno będziemy musieli wymienić, bo są brzydkie, wyeksploatowane i po prostu są niewygodne. Biorąc pod uwagę moje gabaryty, moją masę ciała i to, że mam szerokie biodra, no to ja się po prostu tutaj za bardzo nie mieszczę i nie czuję się w tym samochodzie komfortowo. No to w zasadzie można powiedzieć, że ze środka tyle. Zamontujemy też jakieś fajne radyjko, żeby to grało, bo nagłośnienie podobno chodzi.
Także generalnie nie jest najgorzej. Właściciel poprzedni zamontował tutaj nowe dywaniki. W zasadzie to wykładziny nowe. Nie widać tego jakoś może tam specjalnie bardzo, ale jest to zrobione całkiem spoko, chociaż też to trzeba będzie poprawić. Dobra, to teraz może podniesiemy maseczkę i pokażę Wam to, co jest pod maską. Do tego będziemy musieli sobie użyć takiej magicznej podpórki. O właśnie, tak. Z racji tego, że maska jest laminatowa. Tak, maska jest laminatowa. Tak jak w zasadzie połowa samochodu, bo okazuje się, że mamy tutaj bardzo wiele laminatów. Między innymi zderzak przedni stylizowany na wersji GTR. Tutaj również z przodu był taki znaczek GTR, który już został zdjęty i zostanie zastąpiony Nissanowskim lub ewentualnie Skyline'owskim, jeżeli taki znaczek znajdę. Przednie nadkola są również z laminatu. Drzwi są seryjne. Tylne nadkola są również z laminatu. Mamy tutaj poszerzenie. O, ja myślę, że tam jakieś 4 cm może będzie na stronę. To też jest do zrobienia z racji tego, że no, laminaty są już troszeczkę spękane, więc trzeba będzie to zrobić. Spoiler mamy też tutaj z GTR-a, też laminatowy i też będzie na pewno do poprawy. Z tyłu mamy zderzak jakiś custom, nakładki Bumexa i są tu jeszcze progi Bumexa, ale zostały zdjęte z racji tego, że po prostu jeżeli są założone, to nie da rady podnieść auta na podnośniku. Także musieliśmy je po prostu zdjąć. Dobra, teraz dajcie mi chwilkę, obejrzymy sobie, co jest pod maską.
And he ordered 3 T66 turbos with NOS and a Motec system exhaust.
No i mamy podniesioną maseczkę. Profesjonalna podpórka już sobie tutaj stoi. Tak jak mówię, maska laminat, RB25Z pod maską. Trochę pomodzone. Jeżeli chodzi o aspekt wizualny, to prosiłbym bez nadmiernych hejtów.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Być może poprzedniemu właścicielowi się to podobało. Jest to jego styl, jak najbardziej szanuję. Każdy ma swoje ulubione zestawy kolorów. Mi się to do końca nie podoba, ale powiedzmy tak, nie jest to jakiś większy problem, żeby pomalować komorę. Przy okazji może zrobimy ją na clean looka, zobaczymy, jak to wyjdzie. Do konkretów. Mamy RB25Z pod maską. Przezroczysta osłona tutaj rozrządu, którą mamy też nową. Także ta już jest też troszeczkę zaśniedziała i sfatygowana, na pewno ją wymienimy za chwilkę. Turbo jest seryjne, jest zrobiony dolot, plus tutaj mamy widoczny filtr powietrza KN w W nakładce wymieniony jest intercooler, wymieniony jest cały układ dolotowy, mamy zawór blow-off, bardzo fajnie sobie to podaje, czyli słychać standardowe takie syczenie przy puszczaniu gazu. Mamy przerobioną przepustnicę, seryjnie mamy w airbag'u dolot z prawej strony, patrząc z przodu, jest zaspawane, jest przerobione tak na krótko, że tak powiem, z tej strony. Jeżeli chodzi o kolektor dolotowy, też pewnie będziemy go zmieniać. Na pewno będziemy chcieli przerobić całkowicie układ dolotowy. Podejrzewam, że przy okazji też pewnie wpadnie pewnie większe turbo, tak żeby było nie low mount, czyli top, a top mount, czyli tutaj od góry będzie widoczna turbinka, więc zostanie to troszkę przerobione. Być może założymy przy okazji kolorowe sportowe koła rozrządu z Gredy albo z HKS-a, żeby też to ładnie jakoś było wizualnie ogarnięte. Na pewno zmienimy całkowicie lakier w komorze. Ale generalnie powiedziałbym, że mechanicznie wydaje się, że jest tak no 4,5 na 5, jeżeli chodzi o motor. Motor jeszcze zostanie poddany pełnej rewizji, bo na razie, tak jak mówię, ogarniamy takie podstawowe rzeczy. Auto zrobiło na kołach około 1000 km. Bezawaryjnie wszystko było ok. Mamy tutaj zamontowaną większą chłodnicę wody, która faktycznie wydaje, nawet w gorące dni nie ma problemu. Z takich rzeczy, które widzimy z przodu, to jest generalnie wersja Spec 2, czyli Series 2. Różni się od Series 1 głównie lampami. Jeżeli chodzi o lampy, no niestety one są w fatalnym stanie. Lewa, czyli strona kierowcy, jeszcze jak cię mogę. Myślę, żebyśmy to jakoś wypolerowali, ale prawa strona pasażera jest generalnie w stanie bardzo słabym. I teraz kolejna rzecz. Części tego samochodu. Z tego, co już szukałem, okazuje się, że są cholernie drogie, dlatego że lampy do Nissana Skyline w wersji GTS-T lub tam GT, jak zwał, tak zwał, w wersji nie GTR, bo to nie jest GTR, oczywiście wiadomo, sięgają rzędu 5-10 tysięcy złotych za komplet w wersji halogenowej, czyli w wersji, jaką mamy tutaj. Natomiast wersje ksenonowe, na przykład z wersji R33 GTR, potrafią nawet kosztować, moi drodzy, 70 tysięcy złotych.
Kurwa, no nie.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Nawet znalazłem droższe lampy i to są to lampy oczywiście używane, nie są to nowe lampy, dlatego że nowe lampy nie są już dostępne. Także wymiana teoretycznie lamp na nowe, gdybym chciał tutaj zamontować Xenon z GTR, kosztuje tyle samo co samochód. Teraz, moi drodzy, może przejdziemy sobie do kół. Mamy tutaj 18-calowe japońskie koła Wit Sport. Są całkiem fajne, natomiast na pewno będę je zmieniał. Docelowo pewnie wpadnie tutaj 19 cali, coś prawdopodobnie z rantem. Jeszcze nie mam wyszukanej tak jakby docelowej rolki. Natomiast na pewno wpadnie tutaj cal więcej. Także jeżeli chodzi o koła, no to mamy tutaj Witsa, to są 18 cali, ET42 8,5 cala z przodu oraz taka sama felga 8,5 cala z tyłu. Jeżeli chodzi o zawieszenie tego samochodu, nie wiem dokładnie, co tu jest, jeżeli chodzi o amortyzatory. Podobno zamontowane są jakieś sportowe sprężyny. Wydaje mi się, że też również lekko obniżające, bo przód jest gdzieś tam powiedzmy w miarę spasowany, chociaż opona jest dosyć wysoka, mamy z przodu 245 na 35, a z tyłu 245 na 40 chyba, albo na 45, już nie pamiętam. Także też na pewno będziemy sobie koła i opony zmieniać. Zawieszenie, tak jak mówiłem, sportowe sprężyny utwardzające, fajnie się tym jeździ, jest dosyć sztywno, nie pływa ten samochód, nie ma ping-ponga. Jeżeli chodzi o zaciski, mamy sześciotłoczkowe tutaj swap zacisków z Porsche, więc hebel jest fajny, naprawdę to dobrze, mega dobrze hamuje. Tutaj mamy tarczę z przodu z ISF-a i piasty z Nissana 300ZX, więc mamy 5 śrub. Z tyłu, moi drodzy, mamy natomiast piasty z 350Z, plus do tego mamy zacisk z 350Z i tarczę z 300ZX, więc jest taka mieszanka, ale generalnie widać, że się to sprawdza. Tak jak mówiłem, wszystko jest sztywne, nie ma luzów, auto fajnie hamuje, daje sobie radę. Jedyne co to może tył zmodyfikujemy na nieco większą tarczę oraz zacisk, z racji tego, że jak widzicie zacisk jest z 350Z, ale z wersji USA, więc nie mamy tu zacisków Brembo, tylko jak to mówią Zetkowicze, bieda edition, USA to pewnie bite było. Poza tym mamy seryjny dyfer i seryjne półosie, czyli od 200SX. Generalnie skrzynia, tak jak wcześniej mówiłem, jest od BM-ki z diesla, więc jest bardzo krótka. Także przy tej mocy, a podobno auto ma 296 koni, ale na pewno je schamujemy, żeby się dowiedzieć tego. Seryjnie tutaj chyba 250 to topluje.
No to jest szybko, naprawdę jest szybko. Porównując Zetkę, która ma prawie 300 koni, wiadomo, wolnostak jest znacznie wolniejszym autem. Porównując moje kolejne auto, czyli Jaguara, który ma silnik diesla i ma 190 koni, ale bardzo wysoki moment obrotowy, ponad 400 Nm, również przy tym samochodzie odpada, dlatego że w drodze powrotnej troszkę je sprawdziliśmy. No i generalnie od 150 nawet w górę Jaguar nie ma polotu do Skyline'a, więc naprawdę jest to dosyć szybkie auto i mega fajnie się tym jeździ. Jeżeli chodzi o układ wydechowy, mamy od turbo, można powiedzieć przelot, dlatego że wydech jest bodajże 3,5 cala, bez żadnego tłumika środkowego. Końcowym tłumikiem mamy tutaj wydech a la HKS. Bardzo fajnie sobie to chodzi. Może potem nagram, żebyście troszkę posłuchali. Nie jest za głośny. Mierzyliśmy go przy pełnym odcięciu, ma około 100, chyba 16 decybeli lub tam 118, więc to nie jest jakoś bardzo dużo. Naprawdę fajnie się tym jeździ. Nie trzeszczy w środku, nie buczy. Są ognie z wydechu, jest zamontowany BIR, aczkolwiek będziemy się pewnie tego pozbywać.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Jeżeli chodzi jeszcze o aspekt wizualny, mamy tutaj zmodyfikowane tylne lampy, w zasadzie założone nieoryginalne, dlatego że są one na LEDach, bardzo fajnie to wszystko świeci z tyłu. Mamy również tutaj panel kierunków, nieoryginalny, też tuningowy. No i tu jest też taki fajny smaczek, środkowy panel Skyline, który jest w nocy podświetlany i naprawdę wygląda to sztos. Pod spodem były też neony, ale już się ich pozbyliśmy. Ja też nie jestem fanem neonów, więc na pewno ich nie będziemy zakładać. No więc to w zasadzie tyle. Myślę, że auto ma potencjał. Nie jest może na razie jakoś za piękne, dlatego że trzeba sporo serduszka oraz pieniążków włożyć w nie, żeby naprawdę dobrze wyglądało. A ku temu będziemy się na pewno skłaniać, żeby to auto doprowadzić do jak największej perfekcji, do jak najlepszego stanu wizualnego oraz przede wszystkim mechanicznego. Także w planie jest na pewno modyfikacja tego samochodu, na pewno wpadnie inne koło, na pewno wpadnie gwint, który już do nas przyszedł i pewnie za kilka dni będziemy się z tym bawić i dłubać i zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak bardzo mocno będziemy mogli go zglebić. Potem pewnie będę liczył docelowe felgi, jakie tutaj możemy zamontować, tak żeby dało się tym jeszcze jeździć na statiku na kołach.
Na pewno zmodyfikujemy lakier, czyli przemalujemy całe nadwozie. Jeszcze nie wiem na jaki kolor, ale chyba zostanie żółty. Nie będzie to raczej kolejny kremowy samochód, bo to <laughs> byłaby już przesada. Myślę, że kremowych samochodów w moim życiu już naprawdę wystarczy, także tutaj pewnie zostanie żółty lub ewentualnie czerwony. Te kolory jakoś tak do mnie najbardziej przemawiają, pasują w ogóle do tej wersji Skyline'a. No i co? Mam nadzieję, że auto Wam się podoba. Specjalnie nagrywamy je w takim stanie, jakim jest, można powiedzieć, czyli bez zbędnego mycia, bez zbędnego dopieszczania. Z racji tego, że chciałbym, żebyście wszyscy zobaczyli, jak ten samochód wygląda teraz i porównali sobie, w jakim kierunku idziemy i jak ten samochód będzie wyglądał, mam nadzieję, za najbliższy czas. Mam nadzieję, że wyjdzie nam coś fajnego, coś na pewno nietuzinkowego, coś, czego nie było jeszcze na naszej scenie, albo czego jest bardzo mało na naszej scenie tuningowej. No i co? To chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, za obejrzenie moich wypocin. Mega się stresowałem przed nagrywaniem tego pierwszego vloga. Strasznie nie cierpię nagrywać swojej mordy, <laughs> ale to chyba większość osób, które zaczyna z YouTube'em, tak ma. Także serdecznie zapraszam Was wszystkich do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, followowania nas na Instagramie, 350Z Carina R33 bodajże z tego co pamiętam. Również Facebook 350Z Crimbany, tam nie zmieniamy nazwy, tam wszystko zostaje, ale najwięcej update'ów na pewno będzie wrzucanych na Insta oraz tutaj na nasz kanał. Jeżeli chodzi o kanał, na pewno będziemy chcieli poza pokazywaniem prac ze Skyline'a albo tworów, które z niego powstają, pokazywać też nasze inne samochody. Myślę, że też w pewnym momencie nagramy odcinek o tym oto pięknym kremowym 350Z, który jest w zasadzie bardzo znany na naszej scenie, oraz o tej równie pięknej kremowej babci, czyli Toyocie Carinie, która również jest w miarę znana na naszej scenie. Toyotkę mam troszkę krócej niż Nissana, ale myślę, że to wszystko w swoim czasie. Także dzięki jeszcze raz i pozdro!